Dzień dobry Państwu, z tej strony Oskar i dziś, proszę Państwa, przenieśmy się do stycznia 2010 roku, kiedy właśnie powstał ten materiał, który Państwo teraz oglądacie. Widzimy przed nami teraz Poloneza Caro w wersji policyjnej. Natomiast, proszę Państwa, nie jest to zwykły policyjny Polonez, tylko Polonez, który brał udział w filmie TVP U pana Boga w ogródku. Występował w filmie i w serialu. I proszę Państwa, tutaj znajduje się na tych zdjęciach, które właśnie teraz oglądamy, w sztabie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Białymstoku, ponieważ właśnie w 2010 roku był wystawiony na licytację właśnie charytatywną z Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, ale oczywiście zanim jeszcze był zlicytowany, o czym jeszcze za chwilę będzie mowa, no to stał tutaj, jak widać, w sztabie właśnie WOŚP w Białymstoku przez nieco ponad miesiąc. No i proszę Państwa, no <laughs> myśmy mogli się tutaj nim troszeczkę pobawić, także kto z Was miał okazję posiedzieć w prawdziwym radiowozie policyjnym, powygłupiać się, włączyć syrenę, pogadać przez radio.
Proszę się odsunąć, ręce do tyłu, uwaga!
Także proszę Państwa, jak widać, nawet niezła była zabawa z tym Polonezem. I jak dobrze pamiętam, właśnie kilka dni przed finałem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, to był chyba 18. finał, wtedy samochód został zapakowany na lawetę, wyjechał właśnie tutaj ze sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, który właśnie znajdował się na rogu ulicy Sienkiewicza i rynku Kościuszki w Białymstoku. Także jak widać, był tutaj powolutku, powolutku wyprowadzany właśnie z tego lokalu i wjechał na lawetę i później został przetransportowany, przewieziony do Galerii Alfa w Białymstoku na ulicy Świętojańskiej. Tam stał też chyba przez jakiś czas. W tym czasie trwała oczywiście licytacja. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, za ile został zlicytowany. Próbowałem znaleźć jakąś informację na ten temat w internecie, ale przyznam, że nie wiem. Może jeszcze gdzieś w archiwum Allegro w aukcjach charytatywnych można to sprawdzić, albo gdzieś w innym miejscu. Natomiast, proszę Państwa, jeśli chodzi o zużycie tego samochodu, ogólnie ten Polonez policyjny miał około 100 tysięcy kilometrów przebiegu i proszę Państwa, co ciekawe, niedawno na moim kanale zamieszczałem film z wizyty w Muzeum Motoryzacji i Techniki w Białymstoku. Tam znajduje się podobny Polonez Caro Plus, policyjny, też z napisem Królowy Most, tak jak właśnie w tym egzemplarzu tutaj z filmu U Pana Boga w Ogródku. I nawet podejrzewałem, że to jest ten sam egzemplarz, ale wiele wskazuje na to, że to jest inny egzemplarz. No chociażby z tego powodu, że ten egzemplarz, który jest w tym muzeum, Nie ma w ogóle żadnego bocznego numeru. Nie ma żadnego. Na nagraniach teraz, które tutaj puszczam w tle, możecie zobaczyć. Natomiast ten polonez, który został zlicytowany tutaj przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, miał numer M211 i ogólnie był w znacznie lepszym stanie, jakoś nie był taki pognity, nie był taki poniszczony. Wprawdzie to było prawie 10 lat temu, ale ten polonez, który stoi w muzeum tutaj motoryzacji i techniki w Białymstoku, no to już troszeczkę jest, no, pordzewiały, pognity, już tam korozja wchodzi. No i nie ma, mówię, nie ma w ogóle tego numeru żadnego bocznego, więc mam pewne wątpliwości, czy to jest oby na pewno ten sam egzemplarz. Możliwe, że były dwa w filmie. Oba miały napis właśnie u dołu Królowy Most. I możliwe, że właśnie oba, proszę Państwa, trafiły właśnie w dalsze ręce już po nakręceniu filmu. Natomiast zupełnie też nie wiadomo, jeśli faktycznie były dwa egzemplarze, to co się stało z tym zlicytowanym, tutaj prezentowanym tym polonezem z tej licytacji WOŚP-u. Nie mam zielonego pojęcia, co się z nim stało, kto go kupił, czy ktoś z Białegostoku, czy może z innego miasta. Nie mam żadnej wiedzy, co się z nim dzieje. Może ktoś z Was coś wie, gdzie on się podział, gdzie on teraz stoi, kto jest jego właścicielem, czy jakiś prywatny kolekcjoner, czy może jakieś muzeum. A może jednak ten egzemplarz z tego muzeum w Białymstoku to jest ten sam. Może ten sam, może był przemalowywany, ale to by było trochę dziwne, że byłby przemalowywany, chociaż już był wtedy w stanie kolekcjonerskim i byłby tutaj przerabiany na inną wersję. No, tutaj raczej tę ewentualność wykluczałbym. Także, proszę Państwa, chciałem tutaj się podzielić ogólnie tą historią, ponieważ mam obszerne nagrania z tym polonezem w moim archiwum kaset wideo, więc żeby to się nie zmarnowało, żeby to puścić dalej, żeby to pokazać szerszej publice, no to postanowiłem się tutaj tą historią i tymi nagraniami podzielić. Także taka była tutaj historia tego poloneza. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał, także zapraszam do następnych naszych nagrań. Myślę, że różnych innych ciekawostek o samochodach z minionej ery będzie się u nas pojawiało coraz więcej. W takim razie zapraszam do kolejnych nagrań, a na dziś już się żegnam. Cześć!
Podobno babę na kobietę. Zakrywało uszy.